Rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Stań przodem do oparcia krzesła. Oprzyj się ręką. Zegnij nogę w kolanie, chwyć ręką za kostkę i przyciągnij stopę do pośladka. Całe ciało powinno być ustawione w jednej linii. Wykonaj ćwiczenie. Naciśnij delikatnie nogą na dłoń w kierunku podłogi. Napnij mięśnie po przedniej stronie uda. Wytrzymaj chwilę w tej pozycji. Rozluźnij. Następnie przyciągnij mocniej stopę do pośladka, rozciągając mięśnie. Powtórz ćwiczenie 3 razy, pogłębiając rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Podczas ćwiczenia oddychaj głęboko. Wszystkie ruchy wykonuj wolno i dokładnie. Błędem jest wysunięcie zgiętej nogi w kolanie do przodu, pochylanie tułowia w przód. Utrzymuj wyprostowaną postawę.